Siemaneczko wszystkim, z tej strony MeetingDesign, gra dzisiaj ze mną Kacper. Tuti tuti.
Siema. Ale mnie ubili. No.
I ubili go właśnie na początku od...
Ale ja się wrócę, bo ja ich wszystkich zniszczę, bo ja jestem mocniejszy, taka jest prawda, no. Bo oni jeszcze tego nie ogarniają, bo Rengar też mi nie pomaga, nikt mi nie pomaga, nie?
No bo nikt ci nie chce pomagać, nikt cię nie lubi.
To nie, bo oni są wredni.
I tak, ja gram sobie Rammusem na topie, a Kacper Korkim na ADK-rach boty.
Jasne. A jeszcze powiedz, że Kacper nie wiedział, co to jest AD carry.
Kacper nie wie, co to są AD-kery, to też jest warte przypomnienia. Kacper znowu zginął.
Grać nie umiecie!
<laughs> Ty grać właśnie nie umiesz.
Co z tego? Bo takie trudno mi wybierać przeciw...
Stary, jak ja mam 8. level, na 8. levelu są trudni <laughs> przeciwnicy. Co my...
Pochwal się, który masz level. Ja mam pierwszy.
8. No, pierwszy. Chyba 12 albo 11 masz.
Ósmy mam.
Ta, weź nie kłam, Kacper.
Pierwszy. Dobra, nagrywaj to i gadaj, a nie.
Chociaż nie kłam, proszę cię.
Jak oni podchodzą tutaj, Kamil.
No.
On mi Korpiusza teraz psuł, no nie.
No tak, no dobra, sksu, bo ty jesteś AD carry.
Tak. To zawsze wszystko. A tutaj byłaś, Giro.
<laughs> To co? Nie.
Bo taka teamka mi się tam...
Ej, w ogóle SS-uję, nie? SS.
Jakaś Girusia.
No ale z Lola sobie wyciszyłem.
Jaki tępy, nie?
No, a Korki już 3-1. Widzę tutaj.
Ja, jej zostało chyba 20 HP i przeżyła.
A kurde, nie trafiłem w niego. Kazik. To był chyba niedobry pomysł bić.
Rengar, help! Rengar!
Kacper, ty jesteś głupi.
No nie, ja nie gram, Kamil.
I... <laughs> No serio?
Niedobrze.
Kamil, ja nie gram. Eee, będą. On ma lepszy damage.
Dobra. Wredne pomocy.
<laughs> Wredni gracze. Ej, Kacper, my to przegramy.
Napisz, że nakręcamy i mają mi dać fory.
<laughs> Nakręcamy. I read your this.
Ten Yasuo też jest tępy i na mnie nie poczekaj, nie zabi...
O, kurde.
Będę się wieży trzymał. O, przyszedłem. O, levelek up już jest.
Welcome to YouTube.
Nie. Pięknie. I mnie zaraz porwą, Kaś.
Ej, co tu robi ten? Ej, to on normalnie jak bot tu przyszedł. Boty też, jak coś się takiego złego stanie, to boty też przychodzą na ratunek. Buf.
No ja tak nie chciałem! Nie wiedziałem, że on tak. Pikork już.
<laughs>
<laughs> Nie, dlaczego?
Ej, nie, przegramy to, ale jest beka. O! <laughs> I teraz możecie wreszcie zobaczyć, co się dzieje na tych niższych poziomach, gdy gramy na PvP. To jest po prostu masakra. Granie z tymi uselessami.
Wyślub się! Kamil, zagramy na boty później.
Zagramy.
Ja idę na mida, bo to za daleko.
To będzie druga część odcinka.
A Fizia mogłem wziąć, bo nie nawet ogarniam. Mi na boty nie.
Lol, jaka bariera, lol.
Nie, ja już się biorę za siebie, ja jestem
I patrz, i nie zabiję go.
Jest, Caitlyn padła!
Zabiję go!
Dzira.
To jest Ramus, tego nie ogarniasz. A, meeting design.
Pomałeś mi, że korki jest OP, nigdy nie.
A kurki jest... Stary, jak ja przed chwilą na botach miałem nim 25-0.
Ota.
No ty na botach byś miał, nie wiem, 0-10.
To jest Polak ten ręka. Przeklina po polsku.
Ja pierdolę.
Jeruna, Fisiu! Fisiu! Czy ja ci pozwolił? Run!
Kurde.
To ty nie powiesz. Zostałeś pokonany. Ruskie Czechy.
Ruskie Czechy. Ja w ogóle my dzisiaj mieliśmy chyba o Rosji na tym, na właśnie.
Nie, państwie moskiewskim. Przemyśl czasami to, co gadasz, synu. Ja tu idę masterowi pomóc, bo jest...
Puf.
Ale ich spuszyłem. Dawaj, master! I z tym patrz, o!
Ej no, oni tu we dwóch mnie gankują.
H16 farmy i kosze i... No, młoko się.
No i patrz, i przyszedł taki ten i mnie zaraz zabiją, no.
Bo wieże nam niszczą, dlatego.
Ej Kacper.
O nie!
Gramy zaraz z moim 30 levelem?
No?
Tak?
Boty.
No boty. No boty to chyba ty.
Ja mam pierwszy level, może mówisz.
Nie kłam. Ej nie, wyjdź, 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 wyjdź. Killing, no Rengar ma killing spree, ale on nam tego nie wykaruje.
Hasam sobie miło z moim ciekawym rogiem.
<laughs> Hasał.
Widzicie? Róg, róg, tu jest róg, tu jest róg, tu jest róg.
Party gay. Gay party.
Tu są wszędzie rogi. To jest Ramus, tego nie ogarniesz.
No bo ja nafidowałem teraz, a teraz patrz, co ja zrobię. Dlaczego ty jesteś solo top?
No właśnie nie wiem.
Okej, że ja idę. Ja do ciebie pójdę, dobra?
Aż się zdziwiłem.
<laughs> No nie, oni się nie boją, oni od tyłu idą.
O! Zboczeńce!
Szybko! Szybko!
Dobra, Sunfire Cape'a.
Szybko! No locie! O, idziemy, tutaj są, Kamil.
Nie. Skąd wiesz? Nie ma ich. Kłamie! Kłamiesz!
Tu jest! I co?
Kłamca!
Był tu!
Kłamca! Kłamca, nie kłam.
Tu poszedł. Tu jest, zobacz!
Puf, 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 puf.
Się gościu dziwię, jak jest ktoś we dwóch na topie.
Jezu, aż mnie ten, aż źle skilla użyłem.
Nie dogonimy go, ten Udyr jest za szybki.
Bo... No patrz, no patrz, no nie, no nie, no nie, no kurde nie.
Soki chodź.
Tu oni mają warda, o, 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 o.
Nie podejdą, bo się powiem, jaki Kamil. Cofaj się. To są te. Nie loty.
Kurde, mogę jednak tego torrenta włączyć. Przy nagrywaniu trochę mi laguje, nie powiem.
No.
<laughs> Piraty.
Pirat.
<laughs>
Nie oskarżam cię o nic, no ale. Dobra, jeśli nie. O, Udyr tu idzie, nie mam z nim szans. O, uciekł przede mną. Uciekł jak mała żabka.
Bał się ciebie, o, Caitlyn shutdown.
Nie, nie mam many i dlatego ja się... Bandyto na ogonie, to pewnie Korkiusz.
Ale ten master trochę ogarnie, bo ma <laughs> najwięcej farmy z nas.
Ty! Ja się dałem tak podejść perfidnie.
A bo widzisz, na botach są linijki, a tutaj nie ma, widzisz, no.
Popatrz. Dawaj, puszujemy.
<laughs> Nie spuszuję.
Puszuj!
Patrz, ile ty masz HP. <laughs>
Wieża zabiła Korkiusza.
Executing. Lol.
Ja jestem Korkiusz.
To co ty tu jeszcze robisz? Przecież cię zabiło.
O nie, od tyłu mi weszedł Ciruś. Jeden. Myślał, że go nie widzę.
Ej, nie mam many na moje kółko. No to ma aż 100.
To ja mam 0,6.
<laughs> Widzę. <laughs>
Chciałbym być masterem. 0, 0, 0.
Ja bym chciał być Caitlyn, nie wiem jak ty, no ale wiesz.
Jaki koleś. Może cycoszki, co?
To też. No patrz, co za zdzira.
Jaki koleś! Cycoszki by chciał.
A ty byś nie chciał mieć?
Nie?
Ramus, no patrz, no patrz, no. A żeby ci matka zdechła.
No i...
<laughs> Ja, turret has slain.
Tak. Zniszczyliście? Nam zniszczyli, prawda?
<laughs> No na bocie jest zniszczone. Nie, ten bot, wieża zabija tego, bo bot Kazika. <laughs> Jak będę nazywał bot Kazik. No bo gra jak bot, zabija go wieża.
Podejdź tu, śmieciu.
Ja czasami mogę się pomylić, bo ja mylę wardę z turetem, także na warda mogę powiedzieć tureta, na tureta ward, także wiecie.
Ja będę puszował.
No ja, a co ja tu cały czas robię? Też puszuję. Bum. Dobra, zabili tam. O, Korki został zabity. Nie, Korki zabił Yasuo raczej.
Przeki chamy na nas.
7:15 mamy w grze. I ja się robię tank, nie? Chyba. Gram chyba drugi raz z tym. W ogóle Rammusem.
Ja pierwszy raz gram korkiem, nie?
<laughs>
Muszę wypróbować na bot. Dobra, wierzę.
Ale nie, no nie chciałem gry na boty wstawić, ale wiesz. W ogóle...
Zdążę zniszczyć tareta, zdążyłem. Nie, nie zdążyłem, zdążę, jest, zdążyłem. Poświęciłem się.
Nie, wyjdź.
Dla ciebie, Ameryka.
Wyjdź. <laughs> To dla ciebie, Ameryko.
Zakładałem jak pierwszy.
Dobra, Ramus Bron, na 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 na. No ty mnie korki.
Co ja mam na początku składać?
A ty jesteś AD carry, czyli... Czekaj, co ja na Korkiego składałem? Tego, krwiopica.
A co dobrze.
A potem ostrze nieskończoności.
Dobrze.
Dobrze. No, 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 no. O! Yasuo niszczy tu. Ej, zostaw tam mojego...
Ja ją zniszczyłem! Tylko podszedł.
Nie kłam. No ale to jednak do niego ostatni głos należał. Master, o, Mastera gankują. W ogóle Master nam idzie, to jest coś. Kurde. Nie umiem.
No nikogo u nich na bocie nie ma.
No bo to są debile. Executing! Buf. No patrz, co za świnia mi sksuła. Report Rengar. For no have skin. Mogę Jaxem pójść topa.
O! Kurduchy skin.
For no have skin. Mogę w ogóle Jaxem pójść topa. Jaxem bym ogarniał. Do Jaxa mam skina. A tak wyszłem na biedaka. Zniszczę tego tureta? Wreszcie?
Zniszczę. MeetingDesign has destroyed an enemy turret. Nie!
Ja mam po polsku, nie wiem gdzie.
Wyjdź, wyjdź, wyjdź. Wyjdź, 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 wyjdź.
Ja na tym bocie sobie fajnie farmię wszystko.
Ale przyspieszenie!
Że nikt na tego bota nie chodzi.
No zaraz ci tam Kazik przyjdzie. Czekaj.
Skąd wiesz?
K, K, Kha'Zix.
I jeszcze mu napiszesz pewnie, żeby podszedł.
Look at bot.
Nie, głupi jesteś?
<laughs> Żeby cię zdechli.
Nie, już bot na tego tareta na bocie zniszczę. On mi cholera podszedł uder.
Sunfire Cape'a może. A, fuck. Gdzie jest moje turbo, ultra turbo przyspieszenie? Muszę coś <laughs> Tutaj nikt cię nie lubi.
No jasne, dzięki Yasuo!
Kasper, ty masz 0,8.
Co? Wiem.
<laughs> Nie jest ci z tym źle jakoś, czy coś takiego?
Nie.
Nie?
Nie. Czemu?
Spoko, nie, nie, ja się tylko tak pytam. Ja jestem ciekawski i ja lubię się pytać o niektóre rzeczy, także wiesz.
Ty się nie pytaj, bo za dużo chcesz wiedzieć.
A to źle?
Tak.
Czemu?
To jest mi z tym źle, że o to pytam.
<laughs>
Co mam po tym replicu składać?
No, ostrze nieskończoności.
Dobra. Wygramy to jeszcze jakimś cudem, może. Maybe.
Maybe. Of course.
Porsja. Ja idę na tego, czy na tym środku.
Ja też tam jestem, lol.
Lol, zaraz się spotkamy, lol, jakie kriezole.
No patrz, Kasper, nie zabijemy jej, no. No żeby jej mat... O, <laughs> pierwszy kill.
Oho, tego się nie spodziewała pani, co?
Co? Pani?
Nie?
<laughs> No ja myślę.
Powiedziałem pan.
Ja myślę.
Chodź na Korkiusza.
Na
Jest cienki. Ja idę z tej strony, ty z tej.
Ej, nie, bo Kazik idzie jeszcze. Ja idę na Kazika.
Od nich?
Idę, no.
Chodź, patrz.
Czekaj, jedę Kaziku.
Pomóż mi!
Ja muszę temu pomóc. Dobra, ładnie. Korki, co znaczy?
Wow, kto mi tak że...
Zostaw go.
Korkiusz za mną był, piękny.
N. O, widzisz, perfect bariera.
Nie trafił cię jest.
<laughs> Noob, czekaj, napiszę do niego noob. Noob.
Dobra.
Tylko że ja jestem tankiem i ja oddaję kile. Bo mi nie...
1, 2, 3 masz.
To jeszcze lepiej.
O nie!
Zabiłem go! Ha, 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 jestem dobry.
Poczekaj na mnie.
Chodź, Rengar, chodź! Chodź, Rengar, chodź, chodź, chodź. Chodź, bo mam 2-2, trzeba świętować.
A ja go sksułem wszystko.
Co?
Sksułem mu wszystkie te. Całą farmę tam.
Co wszystkie te?
Co robisz, Kamil?
<laughs> Stoję. Czekam na Udyra.
Udyr, teraz Kamil, chodź.
Patrz, ile ja mam HP.
No chodź, a nie patrz, ile ja mam HP.
<laughs>
Cholera! Dobre zwierzę.
No co? Ej ty, bo ja zaraz padnę. Czekaj 5 sekund ult, 5 sekund ult. Pięknie! Dzięki, Kacper!
Ty miałeś mi asystować.
<laughs> Ale mi się to bardziej przyda, ty masz 1.9.
Aj, sksułem im go!
<laughs> Nie, Rengar bot.
Ale, no sorry, ale dostałem 203 kasy.
No wszyscy dostaliśmy.
A, 203? Ej, ja też chcę Korkiusza ubić.
No raczej. Nie. <laughs>
Gościu, Caitlinka tam jest. Ej, tutaj idzie Kazik, chodź na Kaziksa.
O! Nie, Kazik jest zbyt OP. Caitlyn ma 2-3, trzeba ją zabić.
Cholera, no.
Kurde, ja serio ult założyłem. Jeszcze... No kurde, nie umiem klikać przycisków.
Żabku.
Stara klawiatura mi się zepsuła, musiałem <laughs> drugą wziąć.
Co wy robicie?
N.
Dobra, załatwi się ich zaraz.
16:30 jest.
No trudno, ale my wygrywamy, tak?
No nie powiedziałbym.
Więcej wież zniszczyć. Nie są za bardzo OP, ty tego nie pojmiesz.
Ja, Master i Rengar tylko tutaj ogarniamy.
Korki mnie zabił jak jeden. No 368 podstawowego ataku.
Tak?
No.
355.
On?
No zależy, jak ci zadają obrażenie.
Master się poświęcił.
O, Fizz tu jest.
O, Fiza dawno nie widziałem, popatrz.
Fizz ma 1-0. Tyle wygrać. <clears throat> Dobrze, że Fizz nie jest nafidowany właśnie. <clears throat> Ej, cofnij się! Dawaj wieżę, dawaj wieżę!
Nie mogę!
Aha. Dobra, to ja tam lecę pomóc ci z botem Udyrem.
I jakoś uciekłem. Ja też.
Kasper, ty wyjdź najlepiej. O, jaki KS, report. Jaki combo. Dobra, ja idę Korkiego zabić, bo mnie wkurzył ostatnio. A, bot Fizz tu jest! Ja ich będę nazywał bot. Każdemu dam przedrostek bot. Fiza, dawajcie A, żartowałem!
Co robi w ogóle tego jego TQ? Ej, pomóżcie!
Ja nie mogę, ja na bocie odciągam.
Chodź tu powiedziałem!
Dacie radę.
O. Czy damy radę? Tak, damy radę. Bo budowniczy zawsze da.
Nie. <laughs> Kamil, to jest do tego, że...
O! Że bo budowniczy zawsze da radę?
No.
Ha! Kurde, myślałem, że sksuję.
Co, zabijacie ich tam?
No ja czekaj, Korkiego gonię. Łobudubu! Jebać bubu! Jak? So much.
Kamil odpowiada sam sobie.
Kurde no, nie zabiłem go. Mam 4-4. Ej, tam jest Kazik. Tam jest bot Kazik. Idę, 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 idę.
Tu tureta. I ten turret se odradza życie, tak nie powinno być.
D. Tak?
No. Może mi się uda go zniszczyć jeszcze. No, zniszczyłem.
Nam się udało Udyra zniszczyć, a ja się cofnę. O, Kacper! Myślałem, że ty Wolibera zabiłeś, tak to wyglądało.
Ty, on chyba chce coś tam.
Ja myślałem, że on nawczy.
Ty, gdzie ja biegnę, gość? Gość.
Ej, pomoglibyście! A to Kasper stoi, ja myślę, że to jakiś unskill stoi, a to Kasper stoi i mi nie pomaga. No brawo, Kacper.
To może byś mi pomógł z nim, on tu zaraz tutaj. Chodź z tej strony.
Chodź, chodź tam na bota, chodź na bota. Tego się nie spodziewałeś!
A chciałem go sksuć.
Nie, ty nie umiesz. Ja...
Ja idę z tobą tam, no.
No to chodź. Chodź mi pomóż Reda zrobić. Ale zostaw, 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 Kasper, zostaw! No ty debilu.
Sorry.
Ty go specjalnie biłeś.
Nie.
Tak. Mówiłem ci przecież zostaw go, a ty go bijesz.
Może.
Idź, ty jesteś głupi, nie lubię cię.
Przepraszam, Kamil.
Jasne. Ja teraz nie będę miał damage'a.
No jesteś.
I tak nie mam. Bo ja jestem tank, tank, taki wielki tank. To jest Ramos, on jest mały. Ej, Kasper, biją cię?
Nie.
Ło!
Dwa trupy na koncie Kacpra. <laughs>
Serio masz dwa trupy?
No cztery.
Lol.
Kaziksa ubiłem, a ty gadałeś takie, ten Kazik do tego sra bananami.
Sranie w banie, co? Sra w bananami?
No.
Ja tak mówiłem?
Nie, ale ja tak mówię.
Aha.
Oni się zaraz poddadzą, zobacz, już jest po 20 minucie. Mają prawo.
My mamy prawo się poddać.
Nie poddamy się, rozumiesz?
Nie poddamy się!
Tylko tępy się poddał.
Czekaj, nie, okej.
Tylko debil by się teraz poddał.
Jak była ta piosenka? Kurde.
Zaciągnij się.
<laughs> To te... A, nie, czekaj. Nie.
Dlaczego oni mają aż tyle magów, a my nie mamy trzech?
Jakich magów?
No magów minionków!
<laughs> Magów minionków. Nie wiem.
Myślałeś, że jakich?
No nie wiem, tych królów magów, wołek i osiołek.
Bóg jest.
<laughs>
Zgłoś się. Zgłoś się.
Zaciągnę się. Czekaj.
Ja zaraz tam pójdę na bota, bo tam... No.
Zaciągnę się. Zaciągnę się. Zaciągnę się.
Ja kurde, ty. Jeszcze się zdążyłem
Lol.
Trafiła mnie.
Bot Kacper. <laughs>
Jesteś budka.
Ej, mogliby takiego zrobić i tam...
Niach, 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 niach.
<laughs> Co? I w tej grze tak jakiś gościu ma 50-0 albo nawet 150-0.
Jak to było te? Taniec ostrzy, czy co?
Na. Widmowy tancerz. No, tancerz chyba.
No, wiem co to jest.
Taniec ostrzy. Dowalił.
Co teraz składać?
<laughs> Taniec ostrzy. A kupiłeś go?
No?
To czekaj.
Barona, po co barona, jak musimy to wygrać?
No, z baronem to wygramy.
On nam nie pomoże, rozumiesz?
Tylko że jak nas zaskoczą z tyłu, to mamy przewalone. Dobra, ja się wbiję tutaj.
No ciota.
Ich tu nie ma, ja się boję. Mają tu warda? Nie mają. Lol, skille nie mają warda. Nie ma ich tam gdzieś z tyłu? Nie ma, dobra. Zrobimy sobie spokojnie barona. Jest, wreszcie pierwszy raz barona zrobię. Na tym koncie. Ładnie, mamy barona. Dobra, to ja się cofnę, bo kupię A kupię.
Nie, nie cofaj się na razie, Kamil. Pomóż nam w walce.
No, a ja nie mam many właśnie. Pomóż nam w walce.
Trudno. Dawaj tego tu.
Nie, Kacper, chodź! O, dobra, dobra, zabili go. Jest spoko, to ja się cofnę w takim razie. Ja sobie muszę ten kupić.
Jakbyście grali beze mnie, to byś było ten. By było...
To już byśmy dawno wygrali.
Cio.
Jaki damage!
Jaki damage!
No to tareta!
No nie, bo z tą Caitlyn to nie za bardzo.
To Caitlyn trzeba.
No kurde, myślałem, że go pechnę.
Ja tam też już idę, patrz. Pojawia się jej.
Pojawiam się i znikam, i znikam, i znikam. <laughs> To było wtedy dobre. Mogę już sobie...
Kamil, chodź na nią, bo inaczej nie zabijemy.
No bo potrzebujecie tanka mnie. Surrender nie. Ja tam mam zawsze zasadę never surrender. Chociaż pewnie... O kurde! Kacper! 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 Nie mogę padnąć teraz. Dobra, ja już mam tutaj super przyspieszenie, także... On dominuje. O, nie, myślałem, że zabili Rengara. Rengar! Rengar, błagam cię!
A ten Rengar dobrze gra.
No, on jest OP.
Ta Caitlinka już mało życia jej zostało. Teraz ją ktoś dorwał. No,
No ale nie ma nikt, bo...
No, tureta zniszczyliśmy. Wszędzie już prawie, że tylko na topie jeszcze został.
A na topie
O, na topie trzeba pomóc, Kamil.
Lecę tam.
No, 2750.
Ładnie. O, tu jest Caitlyn. Tu, pomocy! Bo jej nie zabiję. Chociaż może. Jest! Rammus OP, shutdown. Wy nie umieliście zrobić, to ja zrobiłem, widzisz? Jaki OP jestem, jaki pomocny. Ona mi dopiero połowę HP zjechała. Dawaj, Botrengar. Kasper, pomagaj im. Nie bij tego! Tylko bij wieże nexusowe. Wieże bij, nie miniony. No Kacper! Głuchy?
Bije, wygraliśmy.
O! Surrenderowali. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobały wycinki z tego filmu.
No i on mnie obraża cały czas.
Ja się z wami żegnam. Kasper się z wami żegna.
Pa, pa.
Na razie i cześć.
As long as I don't break these promises, still they're also wasted on myself. Promises, still they're also wasted on myself. Promises.